No i mamy Candelę, będzie jeszcze Spark i będzie jeszcze jedna trenerka, a może trener, kto wie, kto zgadnie. Oczywiście niebiescy, czerwoni i żółci. Um, tylko po kolei, no bo tak jest fajniej. Także lecimy. Mnie to totalnie najbardziej kręcą akurat tutaj boostery, bo a, ja już wszystkie te dodatki mam dawno temu w trawie, ale na kanale ich nie było, no więc będą. Tak, żeby jak najwięcej fajnych rzeczy było na kanaliku. Bardzo ładna, bardzo. Będzie oczywiście możliwość sobie ją ode mnie wziąć. Także sześć, słuchajcie, boosterów i fantastyczna przypinka. Zastanawiam się, mam trzy fajne czapki baseballowe i może, słuchajcie, sobie takie trzy misie zamontuję do tych czapek. Śmiesznie będzie to wyglądało. To jest całkiem niegłupi pomysł. Oczywiście te, które mam odłożone, to mam odłożone, tak? Uwaga. Chwila prawdy. Pokémon Let's Go Go. Jakieś rainbowki? Coś. To już każdy zna na, na wskroś te, tych chłopaków, te dziewczyny, więc raz lecimy, lecimy, lecimy. No i pięknie Dragonite nam wskoczył od razu. Subcio. To się nazywa akcja obligacja. Także tu mamy buleczka, tu mamy dwa strzały. W trybie rewelacja. A Pokémon Go lubi zaskakiwać, słuchajcie, to jest taki dodatek, który a, najzwyczajniej w świecie lubi zaskakiwać. I proszę bardzo, Mewtwo. No, nie ma. Że swędzi, że boli, jest. To jest bardzo dobry dodatek, a jednocześnie bardzo ładnie dropiący. A, i najważniejsze, najważniejsze jest to, że nie ma znaczenia, czy masz dodatek jakiś taki fajny z przypinkami, czy po prostu sobie ogarniał, ogarnąłeś jakieś boostery. Zawsze jest jakiś drop. Pokémon tak po prostu ten akurat dodatek ma. Podobny trochę do... No, o ku... Nie, no słuchajcie, i Holka, i jeszcze Radiant. Cud miód. Fantastyczna sytuacja. No i Blanche, a właśnie Blanche. Jedna ze śmieszniejszych trenerek.
Tak, to jest Sword and Shield, stara seria. Wydane to wszystko było przy okazji Pokemon Go, oczywiście jakiegoś aktualizacjonu wielkiego. No, wiele osób wróciło w tym momencie do Ditto, słuchajcie, Ditto, to jest Ditto. Pokazać wam, o co chodzi? Jest Ditto. To się odkleja. Tą kartę się odkleja. Jakby ktoś chciał, to może sobie odkleić i pod spodem jest ukryty Ditto. I takich kart jest trzy. Także dla chcącego zabawy, proszę bardzo. Ja mam chyba wszystkich trzech odłożonych. To jest Spinarak, Numel, mm, jeszcze jeden. Kurczę, nie pamiętam teraz, który był poszukańcem. Albo artystą, aktorem, jak to było w kreskówce, tak? On się podszywa, bo on chce być aktorem. I lecimy. Ciach, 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 ciach. O, no. Taki standardcik, bez żadnych rewelacji. Ale i mamy Szparka. I uwaga, ostatni z czerwonej drużyny. Ciach, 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 ciach. Pikachu na Pokemon Go. I coś jeszcze? No niestety, nic więcej. Bardzo przyjemny dropik. W sumie, gdybym któregokolwiek z nich nie miał, to bym się nawet jeszcze bardziej ucieszył, ale tak czy siak jest nieźle, nieźle. Wszystkim Ditto, który jest mega rzadki. Także fajnie, dzięki.